Labubu należy do mojego klubu. Przepiękna, ojej, deskorolka tęczowa, tak sobie tu lata na koniec świata, moi drodzy. Ho, ho. Cześć, tutaj wasza BlueJane, jaki jesteś uśmiechnięty. Labubu w niebo wzięty i mamy różne fajne nagrody, energię i puchara lasy dla naszej Blue Jane'asy. No pewnie, zaznaczamy. O, zwierzaczek, jakiś fajowy. Tak, z nami tutaj na przygodę jest gotowy. Jej, i jeszcze jeden zwierzaczek, tylko spójrzcie, świetnie wygląda. Ho, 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 je, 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 co tu dzieje się? I mamy nową deskę. Czekajcie, czekajcie, może taką? O, jaka fajna, pięćdziesiąt procent więcej łynów, sto pięćdziesiąt procent top speed i osiemdziesiąt procent acceleration, czyli przyspieszonko, by było przepyszne jedzonko. No to latamy, latamy, już na nic nie czekamy, kochani. O, koło fortuny, będę mieć szczęście. Siła. Jej, siła tu była i się nie zmyła. Jej, zaś siła i zaś siła. No pięknie, no pięknie. To mi się podoba, moi drodzy. I wypijamy sobie miksturkę, to nie bzdurkę, do szczęścia przy otwieraniu jajuszek, no pewnie. Rozpocznę od tych eventowych, razy trzy. Bardzo miło mi, jeszcze raz. To samo. I jeszcze raz. Epicki! Widzieliście to? Wow, kochani! No, kolejna nagroda. Miksturka do szczęścia. Takie nagrody to ja lubię, moi kochani. I otwieramy to jajuszko bardzo, bardzo tanie, bo tylko na takie mnie stać. Kiciuszek, no dobra. I zaś kiciuch? Ponownie. Ho, ho, ho! Jej, jak subcio! I co teraz? O, zaznaczamy najlepsze, kiciuchy są słabe, a jak sobie pokraftujemy? jeden siedem, dalej kiciuch jest słaby. No niestety, niestety to nie są kabarety, ciężko idzie. Moi drodzy, wypijamy miksturkę do łynów razy dwa, tralalalalala, będę sobie zaraz farmić. No pewnie, no czekamy, czekamy i się rozpędzamy. Nasz labubu taki uśmiechnięty od ucha do ucha, taka tutaj zawierucha. Brawo, juhu! Tak, moi drodzy, zdobywamy pucharki i kryształy, kryształy. Cieszy się BlueJane nas cały. No pewnie, no pewnie. Wow! Kim ty jesteś? Bosiorem jakimś? Będziesz dawał nam bonusiory? O! Skrzynia ze skarbem! Zdobyłam miksturkę, tak, złotą! O, no, to mi się podoba, to mi się podoba. I co teraz? Kupujemy sobie nowego labubu. Tylko spójrzcie, sto trzydzieści pięć procent Więcej łynów, dwadzieścia pięć procent więcej szczęścia i czterysta procent akceleracja, czyli przyspieszonko. Wow, fajnie wyglądasz, jesteś taki złoty. Tyle mam tutaj roboty i tęczowa deskorolka fajowa. dziewięćdziesiąt procent więcej łynów, dwieście pięćdziesiąt procent top speed i sto czterdzieści procent akceleracja, czyli przyspieszonko, no pewnie. I nagroda. Brawo, złota miksturka to nie bzdurka, no, powiedziała kurka. I wypijamy sobie miksturkę do szczęścia i otwieramy dwa jajucha eventowe. O, ciebie już znamy. Ciebie też i nie ma już łez, epicki zwierzaczku. No pewnie, no pewnie. I co teraz? Teraz sobie to kupujemy, bo sobie pofarmiłam trochę nasze łyny. Epicki, co to było? Jeszcze raz. Legendarny zwierzaczek fajny. O, i rzadka świnka. Tak się cieszy cała rodzinka. Kraftujemy bez żadnej ściemy, no pewnie, i zaznaczamy najlepsze. O, są w mojej drużynie. dwadzieścia przecinek dwa. Tralalalala. A ten? dziewiętnaście przecinek dwa, a ten? piętnaście i pół raza. Jej, jak fajnie, moi drodzy. No, je, je, je. Opłacało tutaj farmić się. I mamy ogonki dla naszej biedronki. Może ten? sto siedemdziesiąt procent więcej łynów, osiemdziesiąt procent więcej akceleracji. No, tak, moi drodzy, rozmawiamy sobie przy kolacji i jest nasz ogonek. Jak się za nami pięknie wije. Widzieliście to? Taki zielony, jej, jaki fajowy i gwiazdocha. Brawo, otwieramy bonusior. O, pucharek, trofeum. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, moi drodzy. I tutaj mamy nasze relikty, dziesięć procent więcej łynów. Oczywiście, że ciebie chcę, je, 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 co tu dzieje się, kochani? No, czekamy, czekamy na wyścig. No pewnie, no pewnie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bardzo miło tutaj mi. Jestem coraz lepsza, coraz lepsza, coraz więcej pucharków zdobywam. I oczywiście trampiska sobie tutaj zbieram, żeby mieć jeszcze lepsze przyspieszonko. No, pewnie. Dalej, dalej nasz labubu, labubu, labubu wstąpił do naszego klubu. Świetnie sobie tutaj radzisz, mój kochany. No i koniec, no i tyle, powiedziałem o tyle. Ha, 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 subciota przygoda. Dzień dobry. Ha, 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 ha. Co teraz? Pofarmimy sobie chyba, powiedziała mama wieloryba. No pewnie, naszą siłę, trenujemy naszą energię, wow! Trenujemy, trenujemy i się niczym nie przejmujemy. Jak ty fajnie wyglądasz, mój koleżko wspaniały. O tak, odrodzonko! Tak, moi kochani, udało się, je, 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 trzynaście odrodzonek mam na swoim koncie.
I teraz tutaj, o! Brawo! Farmimy, farmimy! Coraz więcej siły, zaraz zobaczymy. No, brawo, brawo! Jej, i kupujemy sobie nowego labubu. Czekajcie tego. O, damage pięć, dwieście sześćdziesiąt procent więcej winów, czterdzieści pięć procent więcej szczęścia, tysiąc procent więcej akceleracji, czyli przyspieszonka. Niesamowite, niesamowite! O, i nowa deska, czekajcie. Królikowa, taka różowa. Superaśna i fajowa. sto pięćdziesiąt procent więcej winów, czterysta procent top speed, dwieście trzydzieści procent akceleracja i będzie przepyszna kolacja. Wow, jak ty świetnie wyglądasz na tej desce, mój drogi, i ogonek sobie zaś kupuję. O, winów tutaj nie żałuję. dwieście dziewięćdziesiąt procent więcej winów, sto czterdzieści procent więcej akceleracji. No i gwiazdocha. Brawo, D N A, tralalalala i zaś D N A, super ta przygoda. O, rakieta, będzie do przyspieszenia. Tak mi się coś wydaje, kochani, otwieramy nasze relikty, no pewnie. czterdzieści procent przyspieszonko, dwa procent top speed, trochę mało, ale wypiję se kakao i będę silniejsza, no właśnie, kochani. No to rozpoczynamy nasz wyścig wspaniały, o tak, z nowym wyposażeniem. Cześć, koleżko! O, miksturka do łynów, moja ulubiona, jest najbardziej fajowa, bo sobie dużo wtedy pucharków zbieram, no pewnie, kochani. O, a gdzie nasze zwierzaki? Nie nadążają za mną, coś mi się wydaje. <laughs> Ha, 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 ha. Wypijamy miksturkę do szczęścia i otwieramy sobie jajucha. No pewnie, pięć ka, jakie są drogie, jakie są drogie, moi drodzy. O, legendarka, świetnie, to mi się podoba. Epic. No, też nie jest źle. Hmm, mityczny zwierzaczek. O, i rzadki. No dobra, takie mamy tu przypadki. Jej, jak subcio, będę sobie kraftować, no pewnie. Kraftujemy, kraftujemy i nasz mityczny stworek jest w naszej drużynie. To mi się podoba, kochani, jestem coraz silniejsza. O, legendarka. Dalej sobie farmimy. Co jeszcze ciekawego zobaczymy? Trzy legendarki pod rząd, jak fajnie. Mityczny ponownie. To mi się podoba, subciota przygoda. Kraftujemy, kraftujemy. Tak, moi drodzy, zaznaczamy najlepsze. O, nasza legendarka jest w drużynie, świetnie. O, jeszcze sobie troszkę tutaj po farmie. No właśnie, no właśnie, niech mnie piorun tu nie trzaśnie. Zaraz będziemy sobie, moi drodzy, zaznaczać w naszym ekwipunku. O, kraftujemy, kraftujemy. I co teraz? Zaznaczamy najlepsze, nic się nie zmieniło specjalnie. Czekajcie, czekajcie, kochani. O, kupujemy nowego labubu. Damage sześć, to mi się podoba. trzysta pięćdziesiąt procent więcej winów, pięćdziesiąt pięć procent więcej szczęścia, tysiąc trzysta procent akceleracja.
Bardzo, bardzo, bardzo dużo, ale przyspieszenie i mamy nową deseczkę. Patrzcie, jaki dywanik sympatyczny, przy tym bardzo śliczny. I poprawiają się nasze statystyki ponownie. O, to mi się podoba, subciota przygoda. I teraz sobie tutaj do ogonków lecimy. I co ciekawego zobaczymy? Czekajcie, kochani. O, ho, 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 może to za piętnaście milionów. trzysta pięćdziesiąt procent więcej łynów i sto siedemdziesiąt procent akceleracja. No! Coraz lepiej nam idzie, coraz lepiej ogonek za nami się wije. To mi się podoba, to mi się podoba i gwiazdocha. Otwieramy, otwieramy te bonusy, rakietka. O, szybka jak kometka. No, świetnie, D N A. I co jeszcze zaś D N A? I jeszcze, i jeszcze, bo czuję dreszcze. Pucharek, no, subcio. O, bateria. Bardzo mi się to podoba. No, nasze relikty wspaniałe. Będę sobie zaraz tutaj kraftować. Tak mi się coś wydaje, kochani. Zaraz zobaczymy, co tu się stanie. Czekajcie, na śniadanie. O, jej, ale fajnie. To mi się podoba, kochani. sto dwadzieścia procent więcej akceleracji. No, niesamowite, niesamowite. I bateria dwadzieścia procent więcej przy treningu dostajemy siły, cztery procent top speed i dziesięć procent łyny. No dobra, świetnie. No, kochani, no to co? Trenujemy, trenujemy naszą siłę. Czyż to nie wspaniałe? No pewnie, że jest to wspaniałe. Jaka poświata! Ho, ho, ho! Je, je, je! Wypijamy miksturkę, moi drodzy, i rozpoczynamy wyścig. No pewnie, no pewnie. No, wow! Ale ty jesteś kochany, słodziuchny, nasz labubu, kochany mój uroczy, jej! O, zaś ty, bardzo, bardzo miło mi, zaraz ciebie pokonam. Miksturka do szczęścia, subcio, a ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia!